Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Zacznę już tego vloga, aczkolwiek ja dzisiaj nie planuję i nie planowałam nagrywać vloga. Ale mam dwie takie perełki, że stwierdziłam, że muszę Wam pokazać, żebyście sobie może jeszcze zdążyli kupić, lecieli i tak dalej. To stwierdziłam, że się odezwę do Was. Teraz nagram Wam to, a standardowo za kilka dni pewnie sobie tego vloga będziemy kontynuować. Więc jak Wam ostatnio mówiłam, że jeszcze chcę zamówić ostatnią rzecz z Shein i stopuję, bo ostatnio wiecznie te Shein, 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 już mi się po prostu też nawet nie chce już nic stamtąd zamawiać. Ale są to piękne zasłony boho z Shein. I słuchajcie, jakość i jak one wyglądają, teraz właśnie patrzę na nie, to są super. Już Wam lecę pokazać. Chcę Wam pokazać przed, bo wrzucę je do pralki i od razu je powiesimy. Ja mam tak firanek w domu na styk, więc te z salonu przewieszę do sypialni. Z sypialni wywalę, bo są takie te najtańsze zasłonki z IKEA, które mają już dziurki, ja je obcinałam, <laughs> są na dole krzywo obcięte i tak dalej. A te nowe powiesimy sobie tutaj, więc później Wam też tylko dogram na pewno, jak wyglądają już powieszone. I po firankach Wam pokażę jeszcze jedną moją perełkę. Wy już mnie dobrze znacie, że czasami ja ze świątecznymi rzeczami lubię szaleć szybciej. Dla mnie to też, powiem Wam szczerze, jest za szybko, bo dopiero co film temu był dekorowanie na jesień, a ja już Wam pokażę świąteczną rzecz. Ale niestety tak to jest, że jak teraz się nie kupi, to później nie będziecie mieć. Jak ja wczoraj zobaczyłam na TikToku tą rzecz, widzę, że jest brudny ten, muszę zaraz przetrzeć. Jak ja zobaczyłam wczoraj na TikToku tą rzecz, to wzięłam Kubę i pojechaliśmy do Tediego. W dwóch Tedich byliśmy, w jednym nie było, w drugim było, w innym mieście kawałek dalej, ale to zaraz najpierw idę Wam pokazać zasłony. Kurczę, jest tutaj trochę ciemno. Już jedną odpakowałam, musiałam ją zobaczyć. Druga jest jeszcze w paczce, ale poczekajcie, żeby adresu nie było widać. Drugą jeszcze mamy w paczce. I pewnie jak będziecie pytać, jak je znaleźć albo coś, to ja po prostu wpisałam zasłony w stylu boho, czy tam zasłony boho i mi wyskoczyły.
Dobra, jedną sobie odłożymy. Tylko teraz bym musiała to rozłożyć, ale patrzcie, są to takie beżowe zasłony boho. Tutaj z takimi pięknymi pomponami po całej długości. Ja ją zaraz rozłożę i Wam pokażę mniej więcej. Lepiej zobaczycie, jak będzie wisieć, aczkolwiek nie wiem, jak to z tym wiszeniem, bo żeby nie będzie świetle przez okno prześwietlać. Ale Wam dogram, a zaraz je będę wrzucać do prania. Tamte przy okazji też sobie z sypialni też sobie wybierzemy. No i to macie, jak coś, to macie tutaj, od razu Wam mówię, bo to czasami takie też dziurkę na rurkę. Rozłożę i Wam pokazuję, bo będę się bawić tu, widzę, z tym. Dobra, rozłożyłam, tak jak mówię, lepiej zobaczycie na oknie, ale chcę, żebyście zobaczyli, jak później to będzie prześwietlać. Jest to taka, są różne wymiary, mój standardowy wymiar też był. Ja mam i ogólnie są szerokość jest 1,50 m. No i ja zamówiłam dwie, a tam trzeba po jednej sztuce zamawiać. I na długości są różne, ja mam 2,60 m. I tak, tu po bokach mają te frędzelki po całej długości frędzelki. I też frędzelki mają na zakończeniu tej firanki. Myślę, że w oknie to będzie o wiele lepiej wyglądać. A za chwilę Wam pokażę drugą perełkę. Idę je wsadzić zaraz do pralki. Uwaga, a druga perełka stoi tutaj. Już nie będę wyciągać tego dziada, bo go tutaj na razie upchnęłam. On zostanie dzisiaj wyniesiony do piwnicy. Jak widzicie, to jest ogromny dziadek do orzechów, więc Wam daję znać teraz. Lećcie w Tedim. Są, nie każdym, ale są, bo później nie będzie, tak jak mówię, ja wypatrzałam na TikToku mój wymarzony dziadek, ogromny, on ma 1,20 m i trochę ciemno jest. Ja na niego polowałam 2 lata, na takiego dużego dziadka, aczkolwiek Wam powiem, że te ceny tych dziadków były dla mnie za wysokie. Najtańszego na internecie, jakiego znalazłam w 1,20 m z tym samym wzrostem, kosztował 600 zł, a ja go kupiłam, czekajcie, bo muszę sobie usiąść na krzesełko, 80 euro, czyli 360 zł. I ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest też najniższa cena i nie każdy sobie może pozwolić, ale te niestety te dziadki duże w tych cenach Nie chodzą tak, a chodzą o wiele drożej. Więc jak ja zobaczyłam cenę 80 euro, to stwierdziłam, że jedziemy po tego dziada, nie ma innej opcji i były dwa. Jeszcze inny był wzór z zielonymi nogami, z czerwoną taką czapką, ale ogólnie w kolorystyce takiej właśnie czerwonej. Jakby ktoś szukał, nie wiem, czarnego całego, czy tam różowego, to nie ma, bo dwa są z kolorystyką czerwoną, ale się różnią. Macie, bo tamten ma zielone nogi, czerwoną czapkę, jest trochę inny. No i pojechałam, bo tak jak mówię, jak teraz bym nie kupiła, to bym nie miała. Powiedziałam, że do 300 zł za takiego dziadka mogę dać, no ten co prawda 360, ale że ani za wysyłkę nie musiałam płacić, ani za nic, więc praktycznie prawie, no prawie to samo, no okej, troszeczkę też dałam więcej, no ale i tak to jest mniej niż te 600 zł najmniej, a były też i po ponad 1000. No, więc mieliście film z dekorowania jesiennego, teraz proszę bardzo. Oczywiście filmy jesienne jeszcze będą, bo jeszcze mam kilka planów. Ale musiałam Wam pokazać, bo później pewnie będziecie pytać, jak go zobaczylibyście na Vlogmasie, a później już na pewno nie będzie, więc jak ktoś też szuka i by chciał, to Tedi. Piękny. Jeszcze raz spójrzcie na niego. No i te dziadki do orzechów tak chodzą w takich cenach, tym bardziej, że to jest drewniany dziadek do orzechów. Kiedyś jedynie takie duże, ale chyba 100 cm miały, były w Action z rok, czy nie z rok, nie, z 2 lata temu, ale one były plastikowe i no, plastikowe po prostu, były tańsze, ale były plastikowe, miały 100 cm wysokości, może niektórzy pamiętają, ale akurat jak ja poszłam, to były bardzo słabej jakości w wykonaniu. Były takie niepodomalowywane i tak dalej, takie krzywe i to nie wyglądało jakościowo dobrze. A tego Wam z bliska pokażę, że on jest naprawdę świetny, świetna jakość. Każdy taki szczegół, no wiadomo, że one zawsze gdzieś tam jakieś detale mają, bo już tyle obejrzałam i każdy tam ma jakiś tam defekt, że tak powiem, ale ten wygląda fajnie i się cieszę, że tą czapkę ma taką ciciusiową, to mi się nie obedrze. Bo wiecie, jak to później w przechowywaniu, zawsze gdzieś tam ta farba czy to drewno może się trochę obedrzeć. I tak wyglądają te zasłony, tak jak myślałam, w aparacie nie widać tego zbyt dobrze. Musiała stanąć, nie wiem, może tak. Jeden minus, który zauważyłam, to minus, nie minus, zależy gdzie. Do naszego ciemnego salonu one strasznie zaciemniają, bo są dość grube i jakby, wiecie, mało przejrzyste. Mają dużo tego materiału i strasznie nam Salon się zrobił, no w aparacie nie widać, ale salon nam się zrobił strasznie ciemny. A do takich pomieszczeń mocno naświetlonych, jeżeli ktoś chce mieć troszeczkę ciemniej na lato czy coś, to są idealne. Po prostu ja je za chwilę zwiążę i Wam pokażę efekt, jak będą już związane, ale mniej więcej wyglądają tak. No i związane wyglądają tak, szczerze, średnio mi się to podoba. Musiałam bardzo nisko to związać, bo jesteśmy tak naprawdę przy ulicy, tu jest chodnik i od razu, tu gdzie pokazuję, gdzie są te krzaczki, to jest od razu chodnik. <sighs> O, idzie właśnie ktoś i wszystko widać. Wiadomo, jak się nie ma zasłon w oknach, wszystko widać, a ja tego nie lubię, bo tutaj ludzie, <sighs> oni po prostu, nie wiem, bezwstydni są i bardzo często perfidnie patrzą się w okna, a akurat salon mamy od strony chodnika i ten chodnik jeszcze jest bardzo blisko, nie że na przykład jesteśmy jakoś dalej odsunięci, tylko praktycznie jest balkon i od razu chodnik. Ale faktycznie światła jest trochę więcej, więc no na razie chyba musi tak to po prostu zostać. Bo firanki same w sobie są piękne. Szkoda, że ten salon jest ciemny, bo jakby nie był ciemny, to spokojnie bym mogła mieć je odsłonięte. Raczej odsłonięte. Spokojnie bym mogła mieć je puszczone całe. A teraz muszę mieć tak. I te kokardki muszę trochę skrócić, bo za długie wyszły.
Mamy parę dni później i odzywam się do Was, żeby zakończyć tego vloga, więc nie wiem, czy to będzie właśnie taki krótszy trochę vlog, ale nic więcej nie nagrywałam, bo nie wiem, czy jak słyszycie po głosie, dopadło i mnie przeziębienie, całe szczęście, takie lekkie, bo tylko katar, trochę gardło mnie bolało, ale to tylko tak jeden dzień i przestało. Został katar, katar zawsze jest najdłużej i nie ma na to lekarstwa. Nikt mi nie powie, że na katar jest lekarstwo, bo nie ma. Katar musi po prostu przyjść, odbyć te swoje, nie wiem, 5 dni, 7 i odejść. Także pozostało mi tylko czekać. Jak byłam chora w maju, pamiętam, robiłam sobie inhalację, bo też już byłam w ciąży, ale wy o tym jeszcze nie wiedzieliście. To było moje pierwsze przeziębienie i to było przeziębienie na początku ciąży. Pamiętam, że bardzo mnie to stresowało. To było w pierwszym trymestrze, czyli takim tym najbardziej niebezpiecznym.
To inhalację mogłam robić, ale ten katar musiał po prostu przejść swoje i nic nie pomagało. Ratuje też się oczywiście mleko z czosnkiem i z miodem. Raczej herbatki, herbat ja nie piję, woda z cytrynką z miodem. Miałam jakieś tam takie leki dla kobiet w ciąży specjalne, ale już mi się skończyły. Do Polski jedziemy za tydzień. Muszę się w nie ubezpieczyć, w te lekarstwa, żeby mieć, bo niestety ten sezon się zaczyna. I tak wiedziałam, że pewnie w tym sezonie i tak będę chora, bo do grudnia jeszcze sporo czasu, więc mówię, i tak jeszcze pewnie w ciąży zachoruję, bo tak pięknie nie ma. No ale nie sądziłam, że już we wrześniu i tak szybko, ledwo co przyjdzie jesień, bo zaczęliśmy w ogóle też kalendarzową jesień i że jesień rozpocznę przeziębieniem tak od razu. No ale co, no nic nie zrobię. Teraz tylko czekać, aż przejdzie. Jedziemy za tydzień na urlop, więc mam nadzieję, że do końca się wykuruję i że z Polski nie przywiozę z powrotem żadnego przeziębienia, bo właśnie często tak jest, że jak jadę do Polski, to choruję tam, nie wiem. <laughs> Zawsze tak po prostu jest. No ale tak, ale już myślę, że będzie coraz lepiej i że mi to minie. W ogóle, ale te brwi wyglądają strasznie ciemne tutaj w tym. Ja bym miała hennę <laughs> nałożoną, a nie są takie ciemne, po prostu są trochę szersze. A w ogóle tutaj też mam w sumie do góry, jakbym miała takie ciemne włosy, nie wiem, pewnie się łatwo odbija. No i przywitaliśmy jesień kalendarzową i też nie kalendarzową, bo powiem Wam, że na dworze też już widać, że jest ta jesień i liście już tutaj u nas lecą jak opętane. Już pomału zmieniają kolory, także mamy jesień. Ja lubię jesień, ale tak jak mówię, tych chorób to nie. No a że mam nadzieję, że już teraz odbębnie to przeziębienie, to że już do grudnia nic nie będzie, no ale lekarstwo wolę kupić. I jeszcze dodatkowo też wkroczyłam w trzeci trymestr, też z przeziębieniem. Więc trzeci trymestr, jesień, ja weszłam z przeziębieniem. No. I nie odzywałam się, bo ja tylko leżałam. Wyglądałam jak idź stąd i nie wracaj. Dzisiaj się ogarnęłam tylko dlatego, że dzisiaj jedziemy wypełniać wszystkie papiery takie związane z ciążą, co musimy zaraz poskładać i przed porodem, i po porodzie, więc dzisiaj taka papierologia, to musimy jechać to wszystko ogarnąć, bo jesteśmy umówieni z taką panią, która tam nam to wszystko jakby pomoże ogarnąć te całe formalności, bo tego jest potąd, żeby to wszystko dobrze zrobić, wypełnić jeszcze. Więc jedziemy i tylko dlatego się dzisiaj umalowałam, ogarnęłam trochę i żeby jakoś wyglądać, żeby nie straszyć tej pani. Swoją drogą Kuba też jest przeziębiony i ja to się od niego przeziębiłam. No, on przyniósł z pracy.
I on też jest, więc ja mówię, kurde, trzeba jakoś zachować się tam, żeby pani nie zobaczyła, że dwa takie chorusy do niej przyjechali, no ale jesteśmy już umówieni, więc jedziemy, bo za chwilę na urlop, a te papiery już też niedługo już trzeba niektóre przed porodem składać do firmy i tak dalej. To dzisiaj nas czeka taki dzień z papierami, nie lubię takich dni, takich spraw, w sensie, że papierologia i takie wypełnienia, zawsze to gdzieś mnie to stresuje, nie lubię takich rzeczy w ogóle załatwiać, czy gdzieś trzeba iść do banku, czy coś, to No ale niestety takie rzeczy też trzeba załatwiać i ten vlog będzie krótszy, ale właśnie chciałam Wam to wszystko powiedzieć, jak to wygląda. I pewnie teraz kolejny vlog będzie już vlogiem z Polski. No, będą oliwki urodzinki. Nie mam kompletnie co mam jej kupić. Muszę pomyśleć. No, więc będą urodzinki, będzie Polska, więc kolejny vlog już będzie z Polski. Zobaczymy, ile nagram, nie obiecuję, bo jedziemy na tydzień tylko, więc zobaczymy, ale na pewno jakiś vlog z Polski się pojawi i to będzie ostatni kurs do Polski przed porodem, bo już później, w późniejszych miesiącach już nie widzę siebie, żeby jechać chociażby do Szczecina, chociażby, aczkolwiek na ciąży to i tak to jest daleko, bo to jest 250 km w jedną stronę, 250 w drugą. Przykładowo jak jeździłam do lekarza, no to macie 500 km, no to już też jest niebezpieczne takie jeżdżenie w zaawansowanej ciąży. Co prawda ja się pytałam lekarza, nie ma przeciwwskazań, żeby teraz jechać te 600 km do domu na urlop, aczkolwiek przystanki co godzinę, żeby się po prostu rozprostować, żeby żadne tam, wiadomo, skrzepy się nie porobiły i tak dalej, więc to będzie długa podróż. Do tej Polski jedziemy od razu po Kuby pracy. Musimy robić przystanki co godzinę, mało tego, jeszcze zanim wyjedziemy, jedziemy na wizytę taką właśnie jeszcze przed urlopem do ginekologa, do lekarza. No, więc później zanim odbędzie się wizyta, zanim wyjedziemy, zanim przystanki, to będziemy bardzo późno. Jeszcze te przystanki już się, powiem Wam, boję tej drogi, jak to będzie wyglądać. Bo już wiem, jakie dla mnie jest ciężko wysiedzieć, a co dopiero tyle czasu. Już jak z Drezna wracaliśmy, mamy trochę bliżej niż do Polski. Wiadomo, byłam miesiąc wcześniej, a teraz to już miesiąc później bardziej zaawansowanej ciąży i już się boję, jak ja to wytrzymam, tą całą podróż do Polski i z powrotem, no ale nic. Jakoś trzeba dać radę. No i tyle. I jeszcze na sam koniec oglądajcie moją playlistę, będzie mi bardzo miło, tu Wam zostawiam linka, żeby te godzinki mi się zbierały. Wciąż brakuje, że mnie to po prostu denerwuje i to proszenie, i te godziny ciągle uciekające i tak dalej, i już się mogę doczekać, aż po prostu dobiję to i już będzie W końcu spokój z tymi godzinami, bo naprawdę mi się czasami <laughs> wydaje, że mi więcej tych godzin odejmują niż dodawają. Dobrze, kończę. Ja zrobię obiad, montuję dla Was tego vloga i będziecie już mieć go dzisiaj na kanale. Pa, pa.